Kiedy nagrywam te słowa, trwa właśnie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i wiemy już, że polska reprezentacja, która awansowała na ten turniej jako ostatnia, odpadła też niestety przy okazji jako pierwsza. Jako osobę, którą w tym sporcie interesują głównie dobre historie, jestem trochę zawiedziony. Wbrew wszelkiej logice łudziłem się, że może zapiszemy się w historii tego turnieju jako czarny koń, jako pogardzany underdog, który zaskoczy wszystkich i nie złamie się pod naporem silniejszych rywali. Mimo remisu z Francją skończyło się niestety jak zwykle, ale na szczęście na osłodę mamy filmy. Postanowiłem zebrać kilka moim zdaniem najciekawszych filmów o piłce nożnej. Znajdą się na tej liście zarówno filmy fabularne, jak i dokumentalne, produkcje polskie i zagraniczne. Myślę, że każdy powinien znaleźć w tym materiale coś dla siebie. Piłka nożna, Marcin Dorociński, Eryk Lubos i Bartłomiej Topa. Czy ktoś naprawdę potrzebuje do szczęścia czegoś więcej? Ja nie. Dlatego też uznałem, że idealną produkcją otwierającą tę listę będzie film Kasi Adamik, czyli Boisko bezdomnych. Głównym bohaterem tej produkcji jest Jacek Mróz, w którego wciela się wspomniany Marcin Dorociński. Jacka poznajemy na początku filmu jako młodego, zaledwie siedemnastoletniego piłkarza. Jak dowiadujemy się później na przestrzeni filmu, chwilę przed jego reprezentacyjnym debiutem, jego karierę przerwała poważna kontuzja. Od tamtego czasu Jacek mógł liczyć co najwyżej na karierę wuefisty, bezskutecznie starającego się o posadę trenera. A przynajmniej do czasu bezskutecznie, bo w wyniku przedstawionych w filmie wydarzeń staje się on trenerem drużyny bezdomnych i jedzie z nią na Mistrzostwa Świata bezdomnych. I z jednej strony nie jest to zapewne typowy film o piłce, brakuje tu potężnych stadionów i kibicowskiej otoczki. Z drugiej uważam jednak, że udaje mu się opowiedzieć o czymś nieuchwytnym, o prawdziwej pasji do tego sportu, który przecież u swych historycznych podstaw wywodzi się z niższych warstw społecznych i do dziś w sumie pozostaje dla wielu szansą na lepsze życie. Film ten ma oczywiście pewne mankamenty, momentami trochę odlatuje w nadmierny idealizm, przez co traci na realizmie, choć akurat problem bezdomności pokazuje wyjątkowo rzetelnie i do bólu realistycznie. Potrafię jednak zrozumieć ten idealizm, bo do pewnego stopnia stanowi on też mocną stronę tego filmu, pokazując, jak piłka nożna czy w ogóle sport mogą stać się drogą do lepszego życia, zwłaszcza jako oręże w walce z rozmaitymi patologiami, takimi jak choćby alkoholizm. Spotkałem się z ocenami, że to feel good movie, ale nie do końca się z nimi zgodzę. A nawet jeśli to jest to takie polskie feel good movie, bo choć zakończenie jest dość pozytywne, to jest w nim domieszka goryczy i beznadziei. Kolejna produkcja, którą chciałbym przywołać w tym zestawieniu, opowiada o wydarzeniu prawdziwie unikalnym w skali światowego futbolu, no bo ze starciem dwóch najlepszych drużyn na świecie mamy do czynienia w zasadzie co cztery lata. Jak często zdarza się jednak, aby naprzeciw siebie stanęły dwie najgorsze drużyny na świecie? W sumie to nie wiem jak często. Możliwe nawet, że zdarza się to częściej niż mi się wydawało, ale na pewno wydarzyło się to w dwa tysiące drugim roku w trakcie mundialu w Korei i Japonii. Choć nie na samym turnieju, no bo dwie najgorsze drużyny na świecie raczej nie mogłyby się tam zakwalifikować. Doszło do tego w ramach meczu towarzyskiego między reprezentacjami Butanu i Montserratu, małego państewka umiejscowionego w Himalajach i niewielkiej karaibskiej wysepki. Stawka była spora, bo drużyna, która przegra, oficjalnie miała stać się najgorszym zespołem na świecie. I właśnie o tym starciu opowiada film dokumentalny The Other Final.
Co ciekawe, inicjatorem całego tego wydarzenia był Holender Mathis de Jong, który wpadł na ten pomysł po tym, jak Holandia nie zakwalifikowała się na Mistrzostwa Świata w dwa tysiące czternastym roku. Podzielił się on swoją koncepcją z przedstawicielami federacji piłkarskich obydwu tych krajów i o dziwo obie strony podeszły do tego pomysłu z entuzjazmem. Mecz został rozegrany w Butanie tego samego dnia co finał mundialu w Korei i Japonii. Nie będę jednak zdradzał, jaki był ostateczny wynik tego spotkania i opowiadał o jego organizacji, bo to doskonale zrobili stojący za nim filmowcy. Także jeśli Was ta historia zainteresowała, to koniecznie zapoznajcie się z tą produkcją. Dobierając filmy do tego materiału, starałem się unikać produkcji biograficznych o znanych piłkarzach. Większość z nich robiona jest niestety na jedno kopyto. Można by rzec, że od linijki. Postanowiłem zrobić jednak wyjątek dla filmu Diego. Nie tylko ze względu na to, że jest to naprawdę solidna produkcja, która wymyka się wspomnianym wcześniej mankamentom. W tym przypadku fascynująca jest przede wszystkim postać, o której opowiada. Jednak sposób, w jaki ten film nam o tym opowiada, to zdecydowanie mocna strona tej produkcji. Dostajemy w nim bowiem nie tyle sylwetkę boga futbolu, co człowieka, który nie był wolny od własnych demonów, którego kariera miała swoje wzloty i upadki. Opowiada nie tylko o Maradonie, ale też o Diego i ten dualizm argentyńskiego piłkarza jest tematem przewodnim całego tego filmu. Największym wyzwaniem przy tego typu produkcjach jest uniknięcie popadania w skrajności. Jego reżyserowi udało się jednak zachować względną równowagę. Nie wybiela postaci Maradony, ale też nie poddaje go osądowi. Przedstawia suche fakty i to, jak na wydarzenia z jego życia reagował sam Diego i jego otoczenie. Bardzo sprawnie oddaje też emocje, jakie towarzyszyły mu w momentach, kiedy odnosił największe sukcesy, ale też przy okazji porażek. Jest to szczególnie odczuwalne pod koniec filmu, kiedy przechodzimy do wydarzeń, które doprowadziły do końca jego przygody w Neapolu. Zdecydowanie warto ten dokument obejrzeć, nawet jeśli nie interesujecie się aż tak piłką nożną, bo Diego Maradona to była naprawdę nieszablonowa postać, a jego losy na spokojnie wystarczyłyby na film fabularny. Z piłkarskiego szczytu znowu zejdziemy na niziny, bo kolejny film również opowiada o losach najgorszej drużyny na świecie. Tym razem jednak nie jest mowa ani o drużynie Butanu, ani Montserratu, tylko o reprezentacji amerykańskiego Samoa, rekordzisty pod względem najwyżej przegranego spotkania. W dwa tysiące pierwszym roku przegrali bowiem z reprezentacją Australii trzydzieści jeden do zera. I mimo że na krótko udało im się wyprzedzić w rankingu FIFA Montserrat i Butan, to kilkanaście lat po tej legendarnej kompromitacji znowu wrócili na ostatnie miejsce. Aby temu zaradzić, postanowili zatrudnić nowego trenera, prawdziwego profesjonalistę, który faktycznie miał jakieś doświadczenie trenerskie, Thomasa Rongena, Amerykanina holenderskiego pochodzenia, który miał w C V kilka drużyn amerykańskich Major League Soccer i reprezentację U dwadzieścia Stanów Zjednoczonych. Dostał on ambitne zadanie wyjścia z grupy w pierwszej rundzie eliminacji do Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym roku. I właśnie o tych przygotowaniach opowiada dokument Next Goal Wins. Niedawno w ramach filmu fabularnego pod tym samym tytułem temat podjął Taika Waititi, czyli reżyser takich produkcji jak Jojo Rabbit czy Thor Ragnarok. Nie widziałem go jeszcze, ale recenzje były raczej mieszane, więc uznałem, że bezpieczniej będzie opowiedzieć o dokumencie, choć myślę, że fanom humoru tego nowozelandzkiego reżysera można polecić go w ciemno.
Jakiś czas temu w żeńskim klubie sportowym Hedge Gdynia odkryto, że trzecią bramkarką jest poszukiwany listem gończym pięćdziesięciopięcioletni Andrzej D. Jak się okazało, osoba ta prowadziła dwa alternatywne życiorysy, jako wspomniany Andrzej, ale też jako Joanna P., po tym jak zmienił płeć w dwa tysiące szóstym roku. Wiele wskazuje więc na to, że ta transformacja mogła służyć do umknięcia przed organami ścigania. Cała ta sprawa wyszła na światło dzienne nieco ponad dwa miesiące temu, więc niestety jeszcze nie zdążył powstać film na ten temat, ale jestem pewny, że kiedyś powstanie. Wspominam jednak o tym wszystkim nie bez powodu, bo o trochę podobnej sytuacji opowiada kolejna produkcja, o której chciałbym opowiedzieć, czyli Na spalonym. W tym przypadku również mamy do czynienia z sytuacją absurdalną, choć już nie tak zabawną, bo źródłem absurdu w tym przypadku jest dyskryminacja w Iranie. Na spalonym opowiada historię grupy irańskich kobiet, które są ogromnymi fankami piłki nożnej. Ich marzeniem jest zobaczyć na żywo mecz reprezentacji swojego kraju, a konkretnie starcie z Bahrajnem, które ma zadecydować o tym, czy Iran pojawi się na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące szóstym roku. Niestety nie mogą tego zrobić legalnie, bo jako kobiety mają zakaz wejścia na stadion. W związku z tym postanawiają przebrać się za mężczyzn, licząc, że dostaną się tam niezauważone przez strażników. Film utrzymany jest w klimacie tragikomicznym, w stylistyce przywodzącej na myśl film dokumentalny, choć w rzeczywistości jest to fabuła. Jest to zabieg charakterystyczny dla tego reżysera, czyli Jafara Panahiego, który od lat kontynuuje swoją twórczość mimo represji irańskich władz, które kilkukrotnie posyłały go do więzienia i próbowały zakazać mu nagrywania filmów. Zresztą do stworzenia tej produkcji zainspirowała go jego własna córka, która znalazła się w analogicznej sytuacji, można więc powiedzieć, że jest on w sumie oparty na faktach. Dramat irańskich kibicek nie znalazłby się pewnie nawet w gronie dziesięciu najbardziej palących zagadnień wynikających z nierówności płciowych w Iranie. Pokazuje jednak szerszy problem. Kibicowanie na stadionie i oglądanie meczy na żywo to jedna z wielu rzeczy, które nam, Europejczykom, wydają się naturalne. Tymczasem okazuje się, że w niektórych miejscach na świecie jest to przywilej, którego część społeczeństwa jest pozbawiona. I myślę, że warto o tym pamiętać, bo gdybyśmy urodzili się w innym miejscu świata, w państwie, gdzie bylibyśmy postrzegani jako obywatel drugiej kategorii, nawet tak prozaiczna rzecz jak pójście na stadion, by kibicować ukochanej drużynie, mogłoby się wiązać z konsekwencjami i represjami prawnymi. dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Kijowie rozegrany został mecz między grupą byłych piłkarzy Ligi Radzieckiej a żołnierzami niemieckimi. Ukraińcy wygrali pięć do trzech, a zwycięstwo to okupili torturami gestapo i zesłaniem części składu do obozu koncentracyjnego, gdzie zmarli. Niecałe dwadzieścia lat później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku na Węgrzech powstał inspirowany tymi wydarzeniami film. Mecz w piekle, bo taki właśnie nosi on tytuł, opowiada zmodyfikowaną wersję tej historii. W filmie mecz organizowany jest w celu uczczenia urodzin pewnego niemieckiego akwarelisty z charakterystycznym wąsem. I nie jest to potyczka między Niemcami i Ukraińcami, a niemieckimi żołnierzami i węgierskimi jeńcami. Zadanie stworzenia drużyny Niemcy powierzają Onodiemu, który miał pecha być przed wojną jedną z największych gwiazd węgierskiej piłki. Drużyna, którą kompletuje, postanawia wykorzystać przygotowania do meczu jako sposobność do ucieczki z obozu. Nie będę zdradzał, jak kończy się ta ucieczka, ale zapewne domyślacie się, że nie najlepiej.
Mecz w piekle to jest jeden z kilku filmów, które inspirowały się tą historią. Swoją wersję mają też Rosjanie i Amerykanie. Jeśli więc film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku okaże się dla Was nieprzystępny, zawsze możecie zapoznać się z powstałym dwadzieścia lat później Victory, gdzie wystąpili między innymi Michael Caine i Sylvester Stallone. W ramach ciekawostki warto powiedzieć też, że pojawia się tam Pele i Kazimierz Deyna. Ostatni film to klasyk. I wydaje mi się, że jeśli ktoś widział jeden polski film o piłce nożnej, to był to właśnie Piłkarski poker w reżyserii Janusza Zaorskiego. Wydaje mi się jednak, że młodsze pokolenie widzów, w tym również to moje, może tego filmu nie kojarzyć, bo jest to jednak produkcja z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Film ten pokazuje patologię ówczesnego polskiego społeczeństwa przez pryzmat patologii polskiego środowiska piłkarskiego, który jest w nim przedstawiony jako siedlisko korupcji, w którym nie ma ludzi, którzy nie są umoczeni w jakieś zakulisowe deale. Jedynym wyjątkiem wydaje się nasz główny bohater, grany przez Janusza Gajosa, Jan Laguna. Sędzia piłkarski, a dawniej reprezentant Polski, który zasłynął strzałem, który złamał poprzeczkę w meczu ze Związkiem Radzieckim. Nie jest on oczywiście postacią kryształową, zmaga się z problemami w życiu prywatnym, w tym z uzależnieniem od alkoholu. Nigdy jednak nie sprzedał meczu, a w środowisku traktowany jest jako symbol uczciwości. I faktycznie nim jest, a przynajmniej aż do pewnego momentu. W wyniku wydarzeń z początku filmu postanawia on porzucić swoje ideały. Można by rzec, że w ostatniej chwili, bo podejmuje tę decyzję przed ostatnim meczem w swojej karierze. Tym samym dołącza do tej rozgrywki tytułowego piłkarskiego pokera. I mimo że korupcja w P Z P N, czy w ogóle polskim sporcie jest przeszłością, a przynajmniej w takiej skali, jaka jest przedstawiona w filmie, to oglądając to czuje się trochę to kolesiostwo, które jest tam wciąż obecne. Mimo że naprawdę wiele zmieniło się na lepsze, niestety wciąż nie jest idealnie. No i jako ciekawostkę mogę jeszcze dodać, że w tym filmie w roli komentatora sportowego występuje nie kto inny jak Dariusz Szpakowski. Także jeśli jesteście ciekawi, jak brzmiał i wyglądał trzydzieści pięć lat temu ten legendarny komentator, to z tego filmu możecie się dowiedzieć. Możecie to też oczywiście wygooglować, ale polecam mimo wszystko obejrzeć ten film, bo jest naprawdę dobry. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Przygotowując tę listę starałem się dobrać produkcje trochę nieoczywiste i unikać generycznych piłkarskich biografii, z małym wyjątkiem w postaci filmu o Maradonie, który zdecydowanie wybija się na ich tle. Filmy o piłce są o tyle specyficzne, że często sam sport jest trochę obok i stanowi bardziej tło historii, która jest o czymś innym. Sztuką jest dopasowanie do siebie tych elementów, co moim zdaniem wymienione dziś filmy robią naprawdę całkiem nieźle. Jestem jednak świadomy, że jest jeszcze kilka filmów, które mogłyby się na takiej liście pojawić, a przecież nie można zapomnieć też o serialach, o których może kiedyś powstanie osobny materiał. Także jeśli znacie jakieś produkcje warte polecenia, to koniecznie napiszcie o nich w komentarzach. Tymczasem ja odmykam dyskusję i do usłyszenia.